Cześć, z tej strony Szlendi i chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej nowej książce. W końcu udało mi się przelać te moje złote myśli, wszystkie tematy instruktażowe na papier. A wiadomo, po co to zrobiłem? Ano dlatego, że jakby doszło do sytuacji awarii prądu, to papier to święta rzecz. Trochę już mnie poznaliście, także sami wiecie, że lubię krótko na temat. Dlatego książka też jest bez cenzury, bo niektóre zwroty trzeba po prostu wyakcentować. Są takie branże typu budowlanka, wojsko i survival, gdzie jak nie rzucisz przysłowiową kurwą, to nie jest to dosadne. I nie mam tu na celu żadnego obrażania kogokolwiek, tylko po prostu ruszmy dupę, miejmy świadomość zagrożeń, grzecznie, bezpiecznie to już było. Trzeba być przygotowanym i oby ta wiedza nam się nigdy nie przydała, niż odwrotnie. A więc jeżeli chcesz mieć konkretny podręcznik, zapraszam do siebie do sklepu na w w w kropka partyzanci lubelszczyzny kropka p l. Można już zamawiać, po piętnastego grudnia wysyłamy. Pozdrawiam, Szlendi.